Dzień dobry, witam Państwa bardzo serdecznie. Na początek może przedstawię Państwu najmłodszego członka familii JBC. Przed Państwem Bruno. Pokaż się Państwu ładnie do kamery. Bruno ma 2 miesiące, jak się nie mylę, a jak się pomylę, to w opisie poprawię. I cóż, i cały ten projekcik tutaj, o którym, znaczy, który cały czas jakby tworzę, czyli 365 filmików codziennie z rzędu, miał być przede wszystkim, ma być i cały czas jest, przede wszystkim formą autoterapii, powiedzmy, nie? I cokolwiek się nie dzieje, celem jest zauważyć, zaobserwować, powiedzieć to do kamerki, traktując tą kamerkę jako takiego osobistego, prywatnego terapeutę, który nigdy nie ma mnie w piździe. Także tutaj przyznaję, że ostatnie 2 dni, bym powiedział, już to narastało, powiedzmy, przyszła ogromna, ale to ogromna, przychodziła gdzieś na przełomie wczoraj i dziś pojawiła się ogromne chwile zwątpienia, że wszystko nie ma sensu, nic nie ma sensu, coś tam nie nadaje się. Tak coraz bardziej dochodziło do mnie, że z jednej strony nie ma, powiedzmy, tak wokół mnie, zarówno online, jak i offline, jakiegoś takiego mentora, do którego mógłbym lgnąć i dzięki któremu mógłbym się rozwijać. I tutaj w sukurs, jeżeli chodzi o takie więzi, przychodzą wykłady, prezentacje mądrych ludzi na YouTubeku i chociaż w taki sposób sobie radzę. Gdzieś zauważyłem deficyt ludzi, którzy chcieliby się rozwijać i którym ja mógłbym być w tym celu pomocny, którzy naprawdę byliby bardzo mocno zdeterminowani do tego, żeby iść do góry z jakiegokolwiek pułapu po prostu, gdzie mógłbym towarzyszyć w takim rozwoju. No i niestety też coraz bardziej jakby gdzieś zauważałem, tak doszedł do mnie taki strumień negatywnych myśli, że wielu ludzi wokół mnie bardziej mnie ściąga w dół niż, no nawet nie ma tego zachowanego status quo, tylko gdzieś ja czuję się gdzieś tam czasami ściągany w dół i tak jak wczoraj jakby wyprowadzając tutaj koleżkę Bruno, mojemu znajomemu, który się uczył, bo jest kujonem i tam się uczył różnych rzeczy, więc nie mógł się nim zająć, więc ja się nim zająłem. Zrobiłem mu taki interwał w lesie. No i jakby później Starałem się mu coś wytłumaczyć, nie? Tak, i ja tak po chwili co ja psu tłumaczę, że tak powiem, i no bez sensu, nie? No i za często gdzieś parokrotnie w krótkim czasie, zwłaszcza jak są to bliskie osoby, mniej lub bardziej, za często się czuję czasami, że rozmawiam jakby troszeczkę z innym gatunkiem ludzi i wtedy pojawia się bardzo niesympatyczne poczucie takiej izolacji, rozłączenia, że nie pasuje do środowiska, w jakim jestem. Więc przyszło bardzo, bardzo dużo takiego zwątpienia, gdzieś czy począwszy od tych vlogów, czy to ma sens, poprzez jakieś tam dalsze projekty, które gdzieś tam mi chodzą po głowie. Natomiast właśnie sama esencja tych wszystkich filmików, czyli zaobserwować, pozwolić być tym myślom i jedziemy dalej, nie? I tutaj jakby pomimo tych chwil zwątpienia pragnę zapewnić, zwłaszcza przed samym sobą, żebym to też mógł sobie z rana mógł posłuchać, że nic takiego nie ma miejsca, tylko gdzieś cały czas wizja tworzenia JBC, cokolwiek to nie będzie. To chyba chodzi o to, że taka wizja rozwoju przede wszystkim własnego, ale też tworzenia fajnego środowiska dla ludzi, którzy również chcą się rozwijać, cały czas jest w trakcie i mam nadzieję, że ta idea nie umrze ani przez następne tam 230 dni, czyli przez cały rok, ani też w czasie późniejszym, jakąkolwiek formę to będzie miało przybrać. Także no, pragnę odnotować dzisiaj, że nadszedł bardzo ogromny, negatywny strumień myśli. Natomiast wracamy do obserwacji, do bycia tu i teraz, bo tylko to jest istotne i chwila obecna jest jedyną, jaką mamy. I jeżeli potrafię do niej wrócić, potrafię po prostu ją przeżywać w pełni, dokładnie taką, jaka ona jest, to po pierwsze primo czuję się szczęśliwy, czuję się w harmonii i równowadze, a po drugie primo ultimo wtedy wszystko inne wynika w taki bezwysiłkowy, naturalny, harmonijny sposób. I tego sobie i Państwu życzę. Także dziękuję za uwagę. Pozdrawiam serdecznie. Bruno i Maciej. Ostatnia koleżanka kryjąca się pod nickiem Zabiegane Szpilki zapytała o kubek. Mamy kubek JBC, natomiast niestety Bruno go zrzucił z ławki i nie ma kubka. Znaczy jest, ale rozwalony, także już go nie ma, bo właśnie go wyciepłem. Mu się wyciepnąłem, ale no, także tego.